Witam ponownie. Tak. Boki są gotowe, niedopiłowane do lutowania, ale czekają, bo chcę zrobić zamek. To jest stary korpus, taki próbny. No, zrobiłem sobie taki kawałek blachy. Yy, no, wywalcowałem sobie i będę tutaj wycinał te poszczególne elementy tego zamka. Będzie srebrny. Trzeba będzie wlutować ten bok tutaj, górę, bolce do zamontowania mechanizmu. O, tutaj taki, o, taką blaszkę, to jest ta, ta blaszka tutaj. Ona będzie, trzeba będzie ją tutaj y, również wyciąć z, y, z tej blachy y, srebrnej. Ona jest troszeczkę, ta blacha srebrna <coughs> jest troszeczkę chyba cieńsza niż normalnie. To jest zero siedem, zero sześć, ale bo y, sama cukiernica jest z blachy zero osiem. No to yy, właściwie to nie przeszkadza, bo tutaj yy, lżejsza, mniej srebra będzie. Nie chcę przesadzić, ale to jest y, taka konstrukcja, że to jest taki się robi y, y, dwuteownik, to jest bardzo sztywne po zlutowaniu. To nawet taka cieniutka blacha, no mogłaby być nawet cieńsza, żeby y, to zrobić i y, w ogóle by się tutaj nic nie działo. No, jak zrobię ten zameczek, to trzeba będzie tutaj wlutować, już mówiłem ostatnio, trzeba będzie wlutować <laughs> yy, takie bolce. Ja tu chyba mam gdzieś podobne przygotowane, ale nie mam. O, tutaj trzeba będzie przylutować takie bolce, żeby ten zamek można było przez te otwory tutaj, co są osobno po zlutowaniu za-, zamontować. Bolec, śrubka i to tak będzie tutaj wlutowane. Mechanizm też będę robił yy, srebrny, z tym, że tutaj Z tym, że tutaj jest tak, że to jest ta blaszka, która będzie blokować. No i tutaj chyba to zostawię, zrobię jednak stalowe, bo łatwo będzie to wygiąć. Chociaż i to są mechanizmy, które w środku na sprężynkach są. Tutaj jest wkuta sprężynka. To też zrobię srebrne, z tym, że ta sprężyna no, będzie metalowa. Ale to jest dopuszczalne, bo w cukiernicach właściwie nawet całe mechanizmy y, zamka mogą być y, mosiężne czy stalowe. To się dopuszcza, bo y, to jest kwestia trwałości samego mechanizmu, że y, srebro jest jednak miękkie, łatwo się wyciera y, i to ma krótką żywotność, a stalowe wiadomo, że, że y, będzie dłużej. Sprężyny są specjalnie oksydowane, one po, nie, po prostu nie rdzewieją. To jest oksyda na niebiesko. To się tak specjalnie robi, żeby ta... No niestety trzeba zrobić tą sprężynkę. Myślałem, że zrobię bez sprężyny, ale to wystarczy obrócić cukiernicę i zamek się otworzy. <laughs> Więc no, więc nie robię tak. Robię, zrobię z tą sprężyną. Trzeba będzie te bolce tutaj, które do lutowania nagwintować, zrobić nakrętkę. To tak będzie wyglądać. Tutaj są stare te bolce takie, to mam poznaczone, żeby było wiadomo jak, jak wiercić otworki, żeby to wszystko pomontować. Tak. No będziemy wycinać takie coś, to się prosto wycina. Y, y, wszystkie potem jakieś niedociągnięcia, które y, powstają, y, y, dopiłuje się pilnikiem. Oprócz tego no, y, y, po lutowaniu tak i tak trzeba będzie to ładnie obrobić, żeby, prawda, yy, żeby to ładnie estetycznie wyglądało i cukier się nie sypał tam, gdzie nie trzeba. Oczywiście to bardziej jest ozdobna cukiernica niż taka użytkowa jak kiedyś. No kiedyś cukier był drogi, tak, to był, nie był tak powszechnie dostępny. No to zamykano przed dziećmi, żeby nie wyjadały. A teraz, prawda, taka cukiernica to raczej jest ozdoba, raczej inwestycja niż y, niż y, praktyczne, kuch- kuchenny przedmiot, tak? No bo przecież nikt teraz przed dziećmi cukru nie chowa, chyba że Coca-Colę. No tak, to się chowa. Coca-Colę czy jakieś inne y, słodkie napoje, żeby te dzieci zbyt dużo tego cukru nie jadły, bo potem i chorują bardziej i yy, są no, za, puste kalorie, no po prostu tyją. No, co, co tu dużo gadać, tyją. Młody chłopak ma y, dwanaście czternaście lat, a, a podnieść się nie może na drążku, biegać nie może, bo mu ciężko, bo mu nic dziwnego, że ciężko, jak jest gruby, nadwagę ma, tak, to i, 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 i to jest yy, i to jest problem dla niego. To jest tak rzeczywiście. Yy, ja tutaj tak, tak przekręcam tak właściwie, bo muszę na świetle widzieć dobrze, jak ta linia idzie, tak? To nożyce mam takie specjalne, które dosyć łatwo to tną, ale no muszę to zrobić po linii, nie? To żadne lasery mi nie wypalają. No ale to na tym to polega właśnie, że to jest takie zajęcie właśnie, które potem już na koniec daje efekt. Człowiek sam się zastanawia, czy to sam zrobił, czy gdzieś to kupił. No, to, to się tak, prawda, no, no jest to efektowne. Daje to satysfakcję, że jednak własnymi łapkami można coś takiego zrobić, nie? Tak, to, to jest... Ach, nie tak. Muszę jednak po kolei. O. No i mamy kształt wycięty. <clears throat> Musimy wziąć sobie jakiś młoteczek, żeby to wyprostować wszystko. Tu mam takie kowadełko.
O, dobra. No. I teraz dotniemy tą, tą blaszkę i przylutujemy to, opiłujemy, będzie taki korpus. Do, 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 y, piłuję taką blaszkę z otworkiem i będzie zamek na sto dwa. No, dobra. No to na dzisiaj <laughs> tyle. No, dziękuję za uwagę. <laughs> Jak mnie śledzicie, no to dobrze, bo <laughs> zależy mi na tym. Po prostu nudzę się, no, chcę mieć towarzystwo. Okej. No to do widzenia.